Czy to prawda, że duże sukcesy przychodzą przez ciężkie próby, czy też ciężkie i trudne czasy determinują później duży sukces? Chyba tak. I takie hasło przyświeca nam w tym roku. Tak naprawdę można powiedzieć od lutego, marca tego roku i jak na razie to wszystko się sprawdza. A dzisiaj witam Was przed Obornicką 337 Galerią Wnętrz, gdzie dzisiaj mamy dzień otwarty z pergolą suntech, z naszą pergolą, która w tej chwili jest pięknie jeszcze czyszczona. Pani sprzątająca nam pomaga właśnie w tym. Picujemy ją i zaraz będziemy rozstawiać nasze stanowiska, stoły, krzesła, ekspres do kawy. Przyjedzie catering, wykładamy ulotki i zapraszamy wszystkich gości, którzy będą chcieli ją dzisiaj oglądać. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Akcja samego dnia otwartego tak naprawdę okazało się, że wyszła tak spontanicznie i dopiero organizowaliśmy ją w przeciągu ostatniego tygodnia, ale dużo zrobiliśmy, głównie w mediach społecznościowych i dużo ludzi o tym się dowiedziało. Także mam nadzieję, że ileś osób przyjdzie, bo będą mogli odebrać świetne nagrody specjalne od inteligentnych pergoli suntech, czyli voucher na zakup takiej pergoli o wartości 5000 zł. Także zapraszam Was dzisiaj do mojego świata, który jest światem pergoli suntech. Słuchajcie, zobaczcie, co do nas przyjechało. Food Design, najlepsze jedzenie, projekt jedzenie, catering dietetyczny, z którym od dłuższego czasu współpracujemy. Także bardzo dziękujemy za dostawę świeżego poczęstunku i cateringu dla naszych odwiedzających. Także bardzo dziękuję, Błażeju.
Nie ma problemu.
Jakby ktoś szukał cateringu, to polecam, bo ja osobiście ten catering jem już od dłuższego czasu. Nie wiem, ile to już trwa, rok gdzieś?
Ponad rok jesteśmy w współpracy.
Gdzieś ponad rok i naprawdę jestem zadowolony. Tutaj nie jest tak, że to jest jakaś kryptoreklama, bo sam tego używam, a kilka cateringów zjadłem w swoim życiu i naprawdę Błażej i ekipa z Food Design robią to świetnie. A my w podziękowaniu dla Błażeja mamy piękny pierwszy voucher. Trafia, kurde, od naszego tutaj głównego dystrybutora inteligentnego pergole suntech dla Błażeja. Proszę bardzo, oficjalnie.
Dziękuję uprzejmie.
I mamy nadzieję, że w przyszłości, jak będzie taka potrzeba, to zakupi od nas piękną pergolę.
Pewnie.
No to dziękuję jeszcze raz.
Dzięki.
Teraz może wam pokażę, jak otworzyć całą przestrzeń, bo mamy kilka rodzajów przesłon, tak jak zobaczycie tutaj u nas. Pierwsza, która jest moją ulubioną, to jest szyba kaskadowa typu szafir. Czyli szyba, to jest pakiet szybowy, dlatego ona bardzo się nadaje jako pergola całoroczna, dlatego że mamy pakiet szybowy, który jest w pełni szczelny i w środku wypełniony argonem, więc jest ciepły. Ta szyba spuszcza się automatycznie za pomocą pilota i silnika radiowego i tworzy nam taką swoistą barierkę. To jest bardzo fajna rzecz do restauratorów, do pergoli, które są na tarasach, które są przy balkonach, tam gdzie po prostu chcemy sobie taką barierkę osiągnąć, albo po prostu jako alternatywa do innych ścian. Kolejną są szyby sliding, tak jak tutaj mamy, że możemy sobie rozsunąć na prawo albo na lewo całą ścianę praktycznie i sobie otworzyć kolejną przestrzeń.
Zdrowie pergoli i wasze widzowie.
Jest młody jęczmień.
Tak, największe to są w ogóle 2,5 na 2,5.
Niku było najmniejsze 4.
To są już taki wypas. 2,5 metra na 2,5.
To co ja wydrukowałem?
Przecież to ileż.
No, tam były po 4 na coś.
No baseny są też przecież prądem.
No właśnie, może ja chyba coś złego wydrukowałem.
4-metrowe. Nie ma wanien takich wielkich. Nie, to jest 2,5, 2,5 to jest kanał taka największa, nie?
No właśnie, tak mnie to zdziwiło. No zajebiste to jest. I co, kiedy do ciebie przyjedzie? Ja na to się...
Tak, w przyszłym tygodniu już to stawiamy.
Już to mają?
No tak, ja już sobie zniszczyłem kurwa ten ogród.
Słuchajcie, mamy to ciężki i długi dzień za nami. No może nie taki ciężki, ale naprawdę bardzo fajny. Dzień otwarty z pergolą ogłaszam z dużym sukcesem. Było tam ponad 10 osób z różnych klientów, doradców, architektów, także naprawdę bardzo dziękuję wszystkim wam i każdemu z osobna za to, że przybyliście, zobaczyliście, doświadczyliście i jesteście bardzo, bardzo zainteresowani i podekscytowani jak ja. Także naprawdę bardzo fajnie, mamy już naprawdę przed 19, miało być 18, ale zbieramy się. Może jeszcze ktoś przyjedzie, może nie, cylindrowy miał być, zobaczymy. Jak mu się uda zdążyć, to tak, ale my już teraz się pakujemy, zbieramy się do domu, bo mamy jeszcze co robić, także do zobaczenia wszystkim i do usłyszenia, oglądajcie kolejne odcinki. Na razie. Słuchajcie, miał być koniec, ale jednak udało nam się tutaj jeszcze jednego gościa zaprosić. Na sam koniec, tak naprawdę przy naszym sprzątaniu, odwiedził nas cylindrowy, czyli nasz tutaj kolega z Poznania, który my się znamy tak naprawdę z TikToka, nie?
To prawda.
Także jeszcze raz cześć, witam.
Cześć, cześć wszystkim.
Ja nagrywam, on nagrywa, ale gdzieś tam się poznaliśmy, bo nasz tutaj kolega jest na etapie projektowania domu, tak?
<laughs> Dokładnie tak.
Czy projekt już jest?
Projekt już jest wybrany, chociaż to się jeszcze zmienia.
Działka jest?
Działka jest, to najważniejsze.
Działka jest, także gdzieś pisaliśmy, że jak będą okna, to będzie też Będziemy rozmawiać o ofercie, także na pewno do tego przejdziemy, ale dzisiaj w związku z tym, że mam dzień otwarty pod pergolą i akurat jechał nasz kolega samochodem, to mówimy, no kurde, napisałem mu szybko wiadomość i udało nam się złapać tuż przy samym końcu.
Dokładnie.
Także ja tutaj jeszcze oficjalnie voucher o wartości 5000 zł.
Dziękuję ślicznie.
No i tyle. I mam nadzieję, że w przyszłości skorzystasz z naszych usług, bo produkty są naprawdę świetne i może chodźmy do prezentacji i poznasz naszego głównego partnera. Także to tyle i do zobaczenia w kolejnych odcinkach vloga.
Pewnie. Dziękuję ślicznie.